Średnio chyba to dzisiaj wyszło.
No, na pewno myślę, że jako drużyna liczyliśmy na więcej, bo 4 Polaków w 30 to było chyba takie minimum bez problemu. Troszkę tutaj Dawid zawiódł chyba dzisiaj, też nie do końca miał szczęście. Piotrek też chyba nie skoczył na miarę swoich możliwości. Myślę, że każdy z nas, gdyby wziąć indywidualny przypadek, był w stanie zrobić coś więcej dzisiaj. Do mojego celu brakło akurat jednego oczka, ale konkurs stał na bardzo wysokim poziomie. Robiłem co mogłem. Myślę, że mogę być zadowolony z tego, że była walka, nie było po prostu takiej kalkulacji. Robiłem co mogłem, ale jednak były rezerwy, dało się lepiej to dzisiaj zrobić. Pojawiły się błędy. Może skoki były na pewno lepsze jak wczoraj, jak przedwczoraj. To były zdecydowanie najlepsze skoki tutaj. Przede wszystkim właśnie była taka walka, werwa, no to były takie skoki z jajem po prostu. Ale no teraz był trochę spóźniony ten skok, że po prostu ten próg nie oddał. Pierwszy był minimalnie za bardzo skierowany do góry, to odbicie też nie było zbyt poprawne, błąd w locie. Także błędy były, chociaż no mimo tych błędów, przez to, że było to zaangażowanie i walka, miejsce nie jest złe. Miałem nadzieję, że jednak ten medal będzie. W sumie jeszcze po skoku myślałem, że może się uda na pewno nie wyprzedzić Gregora, ale być drugim i zdobyć brązowy medal, bo metry nie były złe, ale jednak te punkty za lądowanie były bardzo słabe, plus punkty za wiatr. Nie było dodatkowych punktów za belkę i tam było bardzo ciasno i stąd taki spadek. No na pewno szkoda Kamila, bo to już któryś raz ten medal mu ucieka. No ale trudno, myślę, że trzeba o tym zapomnieć, wyciągnąć wnioski, już myśleć o przyszłości.